Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Dzisiaj czytamy nieco dłuższy fragment z Dziejów Apostolskich z dwunastego rozdziału, a później, a później przyjrzymy się no, pewnemu wydarzeniu, które może być dla wielu z nas kłopotliwe. Czytam od pierwszego wersu. A w owym czasie targnął się król Herod na niektórych członków zboru i począł ich gnębić. Jakuba, brata Janowego, kazał ściąć. Gdy zaś widział, że się to podoba Żydom, kazał pojmać i Piotra, a były to dni przaśników. A gdy go ujął, wtrącił do więzienia i przekazał czterem czwórkom żołnierzy, aby go strzegli, zamierzając po święcie Paschy stawić go przed ludem. Strzeżono tedy Piotra w więzieniu. Zbór zaś modlił się nieustannie za niego do Boga. Owej nocy, gdy Herod miał go już wyprowadzić, Piotr, skuty dwoma łańcuchami, spał między dwoma żołnierzami. Strażnicy zaś przed drzwiami strzegli więzienia. Wtem zjawił się anioł pański i światłość zajaśniała w celi. Trąciwszy zaś Piotra w bok, obudził go, mówiąc: wstań prędko. I opadły łańcuchy z jego rąk. I rzekł anioł do niego: opasz się i włóż sandały swoje. I uczynił tak. I rzecze mu: narzuć na siebie płaszcz swój i pójdź za mną. Wyszedł więc i podążał za nim, lecz nie wiedział, że to, co się za sprawą anioła dzieje, jest rzeczywistością. Sądził raczej, że ma widzenie. A gdy minęli pierwszą i drugą straż, doszli do żelaznej bramy wiodącej do miasta, która się im sama otworzyła, i wyszli na zewnątrz. Przeszli jedną ulicę i nagle anioł opuścił go. A gdy Piotr przyszedł do siebie, rzekł: teraz wiem naprawdę, że Pan posłał anioła swego i wyrwał mnie z ręki Heroda i ze wszystkiego, czego oczekiwał lud żydowski.
Gdy sobie to uświadomił, udał się do domu Marii, matki Jana, którego nazywano Markiem, gdzie było wielu zgromadzonych na modlitwie. A gdy zakołatał do drzwi bramy, wyszła dziewczyna imieniem Rode, aby nasłuchiwać. I poznawszy głos Piotra, z radości nie otworzyła bramy, lecz pobiegła do domu i oznajmiła, że Piotr stoi przed bramą. Oni zaś powiedzieli do niej: oszalałaś. Ona jednak zapewniała, że tak jest istotnie. A oni na to: to jego anioł. Piotr zaś kołatał nadal. A gdy otworzyli, ujrzeli go i zdumieli się. Hm. Dawszy im znak ręką, aby milczeli, opowiedział im, jak Pan wyprowadził go z więzienia i rzekł: powiadomcie o tym Jakuba i braci. Potem wyszedł i udał się na inne miejsce. A gdy nastał dzień, powstał niemały popłoch wśród żołnierzy, co też się stało z Piotrem. Herod zaś kazał go szukać. A gdy go nie znalazł, kazał przesłuchać stróżów i wyprowadzić na stracenie. Potem odszedł z Judei do Cezarei i tam przebywał. Fajnie się czyta takie fragmenty Słowa Bożego. Akcja biegnie wartko, ale oprócz wielu ciekawych wątków jest tu jeden, na który chcę zwrócić uwagę. Otóż Piotr był w więzieniu. Anioł wyprowadził go z tego więzienia. W cudowny sposób, niezwykły. Nikt się nie obudził, nikt nie zauważył, brama się sama otworzyła, drzwi więzienia się otworzyły. Nikt niczego nie zauważył. Chwała Bogu! Chwała Bogu! Wielu ludzi powie. No ale jest tu jeden problem. Jeden problem, ponieważ niektórzy wcale nie krzyczeli chwała Bogu. Otóż Herod, kiedy zorientował się, że Piotra nie ma, ja się tak zastanawiam, co oni robili, jak szukali tego, tego Piotra, gdzie oni go szukali? No ale cóż, tak napisano, że szukali go w tym więzieniu, nie znaleźli. No to przesłuchano stróżów. No, a cóż oni mogli powiedzieć, skoro spali? No to co? No to trzeba jakoś to przeboleć. Otóż tu mamy problem. Ponieważ kazano tych ludzi wyprowadzić na stracenie. Ale jak to? A cóż oni byli winni?
Cóż oni mogli zrobić, skoro anioł wszedł do akcji? Przecież nic zrobić się nie dało. To za co oni umarli? Przecież Bóg jest pełen miłości, jest dobry. Nie, nie, to jakaś pomyłka jest. Przecież tego tutaj nie może być. No jakże to, to burzy całą narrację o Panu Bogu, który no jest wręcz nieprzytomny, jak widzi człowieka, tak go miłuje. Otóż, moi drodzy, cała ta historia pokazuje dwie rzeczy. Jedną ważną, bardzo ważną. Bóg dba o swoich. Dobrze słyszeliście. Dba o swoich. Ci, którzy są zbawieni, są pod szczególną Bożą kuratelą. I współczuję ludziom, którzy podnoszą rękę na dzieci Boże. Tak, dzieci Boże giną, siedzą w więzieniach, różne rzeczy dzieją się z nimi, ale dlaczego nikt się nie interesuje sprawcami tych nieszczęść? Co się z nimi stało? Gdybyśmy mieli okazję prześledzić te życie tych osób, oj, to byśmy się zdziwili, bo jestem przekonany, że tym ludziom to nie, nie uszło na sucho, że nad, za to zapłacili, często życiem, a czasami może jeszcze gorszym, cierpieniem, trudami, chorobą i tak dalej. Ale pamiętaj, jeśli jesteś zbawiony, Bóg dba o ciebie. Bóg nie wysłał swojego Syna na krzyż, abyś ty, kiedy w Niego uwierzyłeś, mógł powiedzieć, że ale Bóg nie ma żadnej mocy. Nic nie może zrobić, no świat jest taki, jaki jest. Nie. On ma władzę. On ma moc. On ma autorytet. Aby nikt nie miał prawa cię dotknąć, o ile z jakich względów on na to się nie zgodzi. I druga sprawa, o której warto wspomnieć. Jeśli nie wierzysz Jezusowi Chrystusowi, nie jesteś zbawiony. Czy ci się to podoba, czy nie? Nie jesteś istotny.
Idziesz na śmierć i stajesz się tylko i wyłącznie sługą ludzi wierzących. Ale ja nie jestem niczyim sługą. Czy stróże byli sługami Piotra? Formalnie nie, ale duchowo jak najbardziej. Bóg za wolność Piotra wydał tych ludzi na śmierć. Pozornie nic nie zrobili, nic złego nie zrobili. Ale jeśli nie wierzysz Jezusowi Chrystusowi, nie żyjesz, jesteś martwy. Nie ma żadnego znaczenia z punktu widzenia wieczności, co się z tobą stanie. Przerażające, tak, jak najbardziej. Smutne, ale jakże prawdziwe. Pomyślcie, ludzie, nad tym, co słyszeliście i podejmijcie mądre decyzje na kolanach z Chrystusem, oby nie było za późno. Amen.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.